Środek trzcinowiska, które znajduje się na Pogorii 4. Tu lewa strona jest to takie potężne wypłycenie. Woda sięga tak gdzieś do pasa, do szyi. A tutaj to była lewa strona, a prawa strona to jest ta duża część zbiornika, gdzie jest dość głęboko. Tam też są takie miejsca wyższe. Po obydwu stronach był wybierany piach dość głęboko, to tak są, tam są takie głębie, ale to nie jest regularna niecka. A ja znajduję się w takim trzcinowisku, które ciągnie się tutaj wzdłuż, przecinając te dwie głębokości. Bardzo zarośnięte w tym roku jest, ale tutaj sobie można maszerować. Woda jest gdzieś po kolana. Idąc tam od tamtych plaż, tu od Wojkowic Kościelnych, można sobie dojść w woderach. Zresztą tutaj chodzą wędkarze, a ja znajduję się właśnie w takim miejscu i obserwuję. Cisza, kompletna pustka, tylko ptaki, wieje wiatr. No jest dość zimno, bo jest około 0 stopni. Jeszcze ten czynnik wilgoci, który tutaj jest, też potęguje to uczucie zimna, bo ręce mi grabieją. Ale jest dość przyjemnie. Przyjechałem dopiero teraz. Zazwyczaj wybieram się tu 1 listopada. W tym roku byłem gdzie indziej. I teraz to sobie odbijam.